Ile to rok świetlny i dlaczego w ogóle go stosujemy? Oczywiście tutaj na Ziemi najczęściej tą jednostkami odległości jest metr, kilometr. Ale ponieważ wszechświat, delikatnie mówiąc, to jest dosyć duże miejsce, to te nasze jednostki byłyby ciężkie w użyciu, jeśli mowa o wszechświecie, o odległościach panujących we wszechświecie. Dlatego astronomowie, naukowcy musieli stworzyć nowe jednostki odległości, które bardziej odpowiadałyby tym wartościom, jakie mamy we wszechświecie. Taką pierwszą jednostką jest jednostka astronomiczna, czyli odległość od Słońca do Ziemi, wynosząca prawie 150 milionów kilometrów. Ale nawet jednostka astronomiczna jest czymś zbyt małym, żeby to używać, gdy mowa o kosmosie. Dlatego powstał rok świetlny. I te lata świetlne właśnie są używane, kiedy mówimy o kosmosie. Ile wynosi rok świetlny? Oczywiście jest to odległość równa temu, ile pokona światło w próżni w czasie jednego roku juliańskiego. Czyli to na przykład światło pochodzące od Słońca, jaką odległość pokona w czasie jednego roku juliańskiego. 365 dni i 1/4 dnia. A musimy pamiętać, że prędkość, oczywiście ta prędkość światła odnosi się do prędkości światła w próżni, wynosi 290 732, przepraszam, 792 kilometry na sekundę, czyli prawie 300 tysięcy kilometrów pokonuje to światło w czasie jednej sekundy. Do Ziemi dociera po około 8 minutach i 20 sekundach światło, a ta miara odległości wynosi tyle, ile to światło pokona przez rok, czyli coś niewyobrażalnego. Wystarczy po prostu pomnożyć te 299 792 km przez sekundy, a w roku mamy 31 557 600 sekund. No i otrzymujemy około 9,5 biliona kilometrów. Tyle właśnie wynosi rok świetlny. Niewyobrażalna odległość, ale wcale nie tak duża, jeśli spojrzymy na ogrom wszechświata. I chociaż nam się wydaje, że to jest bardzo dużo, do Słońca, tak jak powiedziałem, 8 minut 20 sekund, to jednak, kiedy spojrzymy na wszechświat, to jest nic. Do naszej najbliższej nam gwiazdy jest 4,25 lat świetlnych. Ale średnica naszej galaktyki to już 100 tysięcy lat świetlnych, czyli już bardzo dużo. A kiedy spojrzymy jeszcze dalej, kiedy spojrzymy na większe galaktyki, na to, że te Setki tysięcy lat świetlnych to jest naprawdę mało. Miliony, setki milionów też nie dają pojęcia o wszechświecie. Kiedy mówimy o wielkości wszechświata, musimy używać miliardów lat świetlnych, czyli liczb niewyobrażalnych. My jesteśmy zdziwieni, kiedy mówimy o jednostce astronomicznej, czyli dokładnie 149 597 870 kilometrów. Dla nas jest to niewyobrażalne. Kilkadziesiąt, kilkaset, kilka tysięcy kilometrów. Kilkadziesiąt tysięcy kilometrów to już jest bardzo dużo. Tu mówimy o prawie 150 milionach kilometrów. A jednostka astronomiczna to jest coś niewielkiego w porównaniu do roku świetlnego, ponieważ rok świetlny zawiera w sobie 63 241 jednostek astronomicznych. I to właśnie tylko to może nam oddać wielkości we wszechświecie. I właśnie też dlatego te nowe jednostki zostały niejako stworzone, zaczęto ich używać, ponieważ to, co używamy normalnie, w żaden normalny sposób nie jest w stanie opisać tego, co jest we wszechświecie. A jeszcze kilka liczb. Grubość naszej galaktyki 100 lat świetlnych. Średnica, jak wspomniałem, 100 tysięcy lat świetlnych, a my do centrum naszej galaktyki mamy 28 tysięcy lat. Czyli to światło od naszego Słońca, zanim doleci do centrum naszej galaktyki, musi minąć 28 tysięcy lat, około 28 tysięcy lat, żeby do tego doszło. A gdy ktoś jest daleko od nas, jeśli chodzi o odległości we wszechświecie, czyli na przykład 6-7 miliardów lat świetlnych, no to już są rzeczy i odległości niewyobrażalne. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, na inne kanały, linki są w opisie. Do zobaczenia i do usłyszenia ponownie.